Ja jestem Pinkie Pie. No cześć! W mym sercu ciągle maj. I chcę powiedzieć wam, że zawsze uśmiech dla was mam.
Smutno mija dzień.
Witam was wszystkich przeserdecznie, uwierzcie, jestem bardzo poważnym człowiekiem, bardzo poważnym, nie bierzcie tego na serio, w co teraz właśnie gramy, ale jest to właśnie SCP Containment Breach, jest to modyfikacja do tej gry, która się nazywa My Little Foundation. Containment is magic! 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 No i cóż nam daje ta modyfikacja? Otóż zamienia nam całą grę w świat kucyków. Tak, dokładnie. O Boże, jak ja kocham kucyki! Tak więc, kurde, mikrofon. Tak więc bez biednego, moje biedne gadanie jest naprawdę biedne, ale bez zbędnego pitolenia przechodzimy do rozgrywki, tak więc bierzemy sobie, robimy mrok. Dobra, słuchajcie ludzie, przechodzimy do rozgrywki. Myślę, że ta seria z tej gry będzie maksymalnie 4-odcinkowa, ogarniemy sobie ją. Jeszcze muszę wam powiedzieć, że nigdy nie grałem w tą grę, ale już mi się bardzo podoba. Już mi się bardzo podoba, tak więc beginujemy. Och, name, oczywiście, że przydupas mojej, kurde, <laughs> mokrej matki V, E, mokrej matki, E. No to dajemy, nie, inne, mokra matka 5. Mokra matka 5. I oczywiście zaczynamy tą przygodę, proszę państwa, start! Co nas czeka, co nas czeka? O Boże, kocham kucyki! Dobrze, tak więc co nas tutaj czeka? Mamy 26 FPS-ów, jest naprawdę good, ponieważ nagrywam naprawdę wieloma programami to wszystko. Czym się... Aha, dobra, tym się bierze, a czym się czyta, proszę państwa? I inventory, jak inventory, tab... Tab się otwiera inventory, dobra, class D, coś tam, pierdu, pierdu, thanks for playing our mod tips, make, co tutaj mi pieprzysz, co, chcesz mordę, chcesz mordę, co, patrz, patrz jak się mnie boi, patrzcie jak się mnie boi, spieprzaj dziadu, uciekam, szybko, nie, zostaw mnie, nie, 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 zamknij mordę, zamknij, gdzie, co?
No i niech czekają dalej. Ja tam nie zamierzam iść, naprawdę, ja tam nie... Dobra, idę.
I ain't in the mood for this shit.
Dobra, idę, idę, dobra, dobra, dobra.
I have no problem putting a bullet in your head if you don't start cooperating.
Dobra, wiem, wiem, dobra, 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 idę. Nie zamykajcie mi kanału, ja to proszę. Idę, idę, dobrze. A co tam jest? Tak się zapytam. Co, nic? Dobrze. Zamknę mu drzwi przed nochalem. Kurde, <laughs> nie udało się. <laughs> Nie da się locket. SCP. Dobrze. Słucham pana, gdzie mam iść, no?
Here we are.
SCP class object.
Get in there and follow the instructions from the intercom, and you'll probably be fine.
No, okej. What the fuck, kucyki? O! Pinkie Pie!
Please enter the containment chamber.
No, no, wchodź, chodź. O, Pinkie Pie. Siema, siema. Zamyka się. Pinkie, Pinkie.
Please approach Pinkie Pie for testing.
Pinkie Pie for testing. Czemu to jest otwarte? Co?
There seems to be a problem with the door control system. The doors aren't responding to any of our attempts to close it, so please maintain a large distance from Pinkie Pie.
No, coś jest nie tak. Co się dzieje? Co się dzieje? What? Co? Co? What? What? What the fuck? What the fuck? Pinkie Pie! A jak ja nie zdążyłem tutaj... Otwórzcie mi, błagam, no ja naprawdę, ja nie chcę tutaj dłużej siedzieć, błagam, dajcie mi do Pinkie Pie. Fajnie, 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 fajnie. Dobra, powracamy, proszę państwa, już wychodzimy teraz stamtąd szybko.
There seems to be a problem with the door control system.
Tak? Dobra, dobra, dobra.
The doors aren't responding to any of our attempts to close it, so please maintain a large distance from Pinkie Pie.
Szybko, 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 szybko. Otwieraj się, otwieraj się, otwieraj się. Otwieraj się! Otwieraj się, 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 otwieraj się. Otwieraj się! Jest! Spadaj! Wynoś się stąd! Pinkie Pie! Pinkie Pie to zło. Bierz to, bierz to, bierzemy wszystko.
The site is experiencing multiple Kettering.
Da się tutaj to zapisać. Save and quit. Dobra, to zapiszemy. Teraz zaraz szybko wracamy. Dobrze, ludziska, powróciliśmy i zapieprzamy teraz od Pinkie Pie'a. Tutaj mamy jakieś bateryjki, wszystko bierzemy oczywiście. Okej, ona tam jest. Dobra, idziemy dalej. Dobrze, dobrze, dobrze. Zamykaj to za sobą. Okej, dobra. What the fuck? Co to jest w ogóle? W dupę. Zamykamy. Dobra. What the fuck? Idziemy tutaj. No otwieraj, otwieraj, otwieraj. Otwieraj, nie wiem gdzie my jesteśmy.
He's everywhere.
What?
I used to wonder what friendship could be.
Co? Co?
Until you all shared its magic with me.
Co?
Ponies. Ponies
Nie, nie, nie. Zamknij ryj, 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 bo potem nie będę mógł spać. Bierzemy coś. Zamknij. Nie, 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 nie. Żaden magic. Nie, nie chcę żadnych magiców. Spieprzaj, spieprzaj, nie chcę żadnych magiców. Zamykamy. O! What the fuck? Pinkie Pie! Pinkie Pie! Pinkie Pie! Pinkie Pie! Pinkie Pie! O! O! Nie! Szybko, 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 szybko! Tutaj, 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 właź, właź! Dobrze! Zamykamy, zamykamy. Okej, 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 okej. Tak, gdzie iść, gdzie iść? Dobra, tutaj, tutaj pójdziemy. Tutaj pójdziemy. Okej, okej, okej. Gdzież my jesteśmy? Tutaj mamy kolejne drzwi. Mamy kolejne drzwi. <gasps> Nie! Po co ja to weszłem w ogóle? Pinkie, Pinkie Pie, Pinkie. Nie! Wypieprzaj stąd! Bo się oplułem znowu. O! Co to było? Co to w ogóle było? Jak? Dobrze, tak więc jedziemy jeszcze raz, zbieramy oczywiście wszystko. Nie wiem dalej gdzie iść, nie wiem dalej gdzie iść. Oglądałem może coś tam z tej gry, ale nadal nie wiem gdzie iść. Dobrze, teraz sobie pójdziemy, nie pamiętam, w którą stronę poszliśmy, ale pójdziemy w lewo. Znaczy w prawo, ło. Dobrze, zamykaj, zamykaj za sobą. To może różne tutaj rzeczy mogą się zdarzyć. Dobra, dobra, Pinkie Pie. Znowu w tym samym miejscu. Ale czekajcie, tu... Nie, nie, zamknij ryj, nie, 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 o nie, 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 nie zrobisz mi tego, nie. Beautiful, bardzo beautiful. Please, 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 magic, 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 everywhere magic, magic is everywhere. Magic is everywhere. Magic is everywhere. Magic. Magic. Spokojnie, tylko magia. Magic. Magic. Karta! Mam! Zapiszemy. Okej, zapisaliśmy, proszę państwa. Zamykamy oczywiście drzwi, idziemy dalej. Tu mamy zejście w dół. Tu mamy jakiś pokój.
Dlaczego? Co tu się dzieje? O kurde, jak wali, jak wali serce. Ale dostał adrenaliny, kurde. What the fuck? What the fuck? Dobrze, dobrze, schodzimy na dół spokojnie. Tu mamy jakiegoś typeczka. Idziemy. Idziemy. Czy to nie jest... O nie! O Boże! Boże! O! Co to do jasnej cholery było? O! Ja się boję, tęczy! Everywhere is ten happiness, ten, cieszymy się. I can see you. Serio? O! Co? Ej, zaraz, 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 ty mnie w konia robisz, stara. Mokra stara. Co, pa. Czekaj, czekaj, teraz bieg! Sprintuj! Nie! Szybko! Szybko! Udało się. No, udało się. Co się dzieje? Ja nie jestem, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Magic is everywhere. Dobra, teraz. <laughs> Are you fucking kidding me? Papara, papara, pa, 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 para, pa, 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 o, o, Pinkie Pie! Widziałem twoje oczy! Co? Co są jakieś bezrady? O nie, o nie, o nie, nie dam się tak łatwo. Nie dam się tak łatwo. Co się gapisz? <laughs> Nie dam się tak łatwo, patrzcie. Idziemy na dół. Nie damy się teraz tak łatwo. A w ogóle to wiecie, co by się przydało? Wrócić. <laughs> Tak, przydałoby się wrócić, bo to będzie teraz to chore. Dobra, idziemy, idziemy, wracamy się, patrzcie. O, ja kocham kucyki, naprawdę kocham kucyki. O, spieprzaj. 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 Idź. Uuu, co ty chcesz? Idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Spieprzaj, idź stąd, wara ode mnie! God damn it! God damn it! God damn it! God, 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 God! God damn it! Szybko, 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 szybko!
Uhu! Ale jazda, ale jazda. <laughs> Ta, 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 ta. To wpadłem. Wpadłem. Nie ma co. Wpadłem, czekam na ciebie. Come on, come on me, come on me, bro, come on me, no, come on, come on, come on, no. I pod tekstury oczywiście. Puh, fucking logic. To koniec pierwszego odcinka, ja się z wami żegnam, PRZEMX0 i do zobaczenia do kolejnych materiałów. Narka, szparka, juhu!